Biały nie wiem. Chyba nie. Ty chcesz niebieskiego. Czarnego też nie ma.
To ja taki, ja też taki.
Dobra. Chyba nie.
Wydekowana, prawda? Taka szczęśliwa, no nie wiem, jakby spotkała jakąś matkę.
Meine sehr verehrten Damen und Herren, dzień dobry.
But I can hear everything if I want. Yeah.
Me not. Oh. Höre mal!
Patent in aller Welt bekannt.
Ja.
Wysoki, no.
Poczekaj, musimy wyjść, bo to jest ulica.
Nie, to, to jest zadrapanie.
Poczekaj, zaraz to wymyślę.
Barbara Kasperczyk-Gorlak. Pomysł na tą szybę, tutaj jest widok, który, który był uchwycony z jednego z budynków ze stoczni i właśnie był to widok widziany przez, przez szyby tego budynku i ta szyba oddział, znaczy odbuduje jakby całość tego obrazu, więc konkretnie pomysł na to, żeby przedstawić, jak to, w jaki sposób też wielowarstwowość naszego patrzenia
na rzeczywistość.
Na, tak, na rzeczywistość i, i ten obraz buduje. I tak ogólnie zajmuję się właśnie wielowarstwowością w obrazie, czyli, czyli pracę na przykład, gdzie każda warstwa kolorystyczna jest oddzielnie i całość stwarza jeden obraz, albo właśnie obrazy, które są na osobnych warstwach planowych, czyli każdy plan jest osobną warstwą, a w całości złożone tworzą jeden widok.
Danusia. Proszę się nie rozchodzić, serdeczna prośba Danusi, jeszcze będą atrakcje.
E, chciałam tutaj pokazać dosłownie, jak jest w tym ogrodzie, ponieważ zostały tam przywiezione kwiaty z różnych zakątków świata, trujące, nietrujące, rzadkie, nierzadkie, wszystkie rodzaje kwiatów, roślin się tam znajdą. E, są tutaj pokazane róże, e, róże, drzewa i tak dalej. A tutaj chciałam pokazać moje wyobrażenie, jakby to, jakby to dziecko miało pokazać. Tak, widzimy tutaj dziewczynkę z kwiatami we włosach, trzymającą jabłko, całe w cierniach.
Dobry.
Świetnie, brawo. Dziękujemy. Bardzo.
Oliwia Góral, tak?
Tak.
Tak jak muzykanci z Bremy, gdy na grzbietach swych staniemy, nikt nie powstrzyma nas. Najwyższy na to nadszedł czas. Na śmierć skazani lub ze służby wycofani, za starzy, by pracować.
Chciałam powiedzieć, że współorganizatorkami, no niech pani wyjdzie, pani Magda.
No ale jestem tutaj.
Żeby pani było dobrze widać, bo zdjęcia.
Proszę bardzo.
Pani, pani Magda, pan Marcin i pani, pani Karolina. To jest Stowarzyszenie G O T, czyli Gdańska Organizacja Turystyczna. No właśnie, żeśmy się szczapili. Mam nadzieję, że do końca życia.
Pan Andrzej Socha.
Andrzej Socha, to mój baner jest, a on mnie jakby pan błogosławi.
Czy pan może powiedzieć, co to jest sztuka?
No, wszystko.
Słucham?
Wszystko.
Zdjęcie takie
Wszystko.
Tak.
Wszystko jest sztuką.
Tak.
Dziękuję.
Nawet praca rolnika. Nawet praca rolnika.
Kto ma aparat fotograficzny, bo jest potrzebne historyczne zdjęcie?
Określenie sztuka ekologiczna. Na oranie, sianie.
Szczapili staro. To jest historia. jedenaście lat Bremy tutaj w Zarazie. Tak? O i tutaj pan, pan to jest, proszę Państwa, przypominam, to jest autor tych pięknych prac, tego malarstwa. Będzie jego wystawa tutaj nie, nie, niebawem. Także no, to, to są zasłużone brawa.
Dziękuję, dzięki pani.
Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, Brema, niechaj żyją nam.
Niech żyje Brema!
Niech żyje Brema!
I like the wiping, I like to make the bed, I like the brushing, I like to help the guests, I like my super job because Nice and clean. Dum di da di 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 dum di da di.
Brawo! Brawo!